Co mieli ze sobą wspólnego Albert Einstein, Nikola Tesla, Maria Curie i Leonardo da Vinci? Ich wynalazki, odkrycia i sztuka zmieniły świat, jednak łączyło ich coś jeszcze. Wyjątkowo wysoki iloraz inteligencji oraz kreatywność. Nie trzeba być oczywiście naukowcem, artystą czy matematykiem, żeby mieć pokaźny iloraz inteligencji. I odwrotnie, nie każdy przedstawiciel jednego z tych zawodów może się pochwalić wysokim I Q. Iloraz inteligencji to nic innego jak wynik testu inteligencji, który pomaga ustalić poziom umiejętności rozumowania, logicznego myślenia oraz szybkości analizowania informacji. Warto zauważyć, że istnieje wiele rodzajów inteligencji, od emocjonalnej po kinestetyczną. Typowy test na inteligencję mierzy tylko jeden z nich. Jesteś gotów sprawdzić swój poziom inteligencji? Test składa się z dwudziestu zadań. Na rozwiązanie każdego z nich masz siedem sekund. Każda poprawna odpowiedź jest warta jeden punkt. Nie zapomnij podliczać sobie punkty, żeby potem pochwalić się swoim wynikiem w komentarzach. No to zaczynamy! Zadanie numer jeden. Ile dwójek występuje między liczbami jeden a sto? A. dziesięć, B. dwadzieścia, C. dwanaście, D. jedenaście. Poprawna odpowiedź to dwadzieścia. Nie zapomniałeś chyba o dwójkach w dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy i... Nie, na pewno sobie poradziłeś. Zadanie numer dwa. Dokończ podany ciąg liczbowy. A. czterdzieści cztery, B. szesnaście, C. pięćdziesiąt sześć, D. sześćdziesiąt cztery. W tym ciągu każda kolejna liczba jest wyższa od poprzedniej, co oznacza, że poszukiwana liczba musi być wyższa od trzydziestu dwóch. A ponieważ każda kolejna liczba wzrasta o dwa więcej niż poprzednia, poprawną odpowiedzią jest czterdzieści cztery. Zadanie numer trzy. Jaki jutro będzie dzień, skoro trzy dni temu była środa? Niedziela. Zadanie numer cztery. Ile wynosi jedna czwarta dwóch trzecich dziewięciu tysięcy? A. dwa tysiące, B. trzy tysiące, C. półtora tysiąca, D. tysiąc. Prawidłową odpowiedzią jest C. Zadanie numer pięć. Dokończ podany ciąg liczbowy. A. siedem, B. osiemnaście, C. dwadzieścia siedem, D. dwadzieścia sześć.
Liczby w pozycji pierwszej, trzeciej, piątej i siódmej zmniejszają się o jeden, podczas gdy liczby w pozycji drugiej, czwartej i szóstej wzrastają o jeden. Poszukiwana liczba znajduje się na pozycji ósmej, a zatem należy do drugiej grupy. Po dwudziestu pięciu jest dwadzieścia sześć, więc prawidłową odpowiedzią jest D. Zadanie numer sześć. Które słowo nie pasuje do tego zbioru? A. Indeks. B. Glosariusz. C. Książka. D. Rozdział. Do tej grupy nie pasuje słowo książka, bowiem pozostałe odnoszą się do części książki. Zadanie numer siedem. Jeżeli ranek zamienia się w nerkę, w co zamienia się ciąg liczb siedem, pięć, jeden, dwa, zero? A. jeden, dwa, siedem, zero, pięć. B. pięć, jeden, dwa, siedem, zero. C. jeden, siedem, zero, pięć, dwa. D. siedem, zero, pięć, dwa, jeden. W tym zadaniu litery tworzące słowo odpowiadają kolejnym cyfrom w ciągu. R to siedem, A to pięć, N to jeden, E to dwa, K to zero. Po ułożeniu cyfr w słowo nerka, zgodnie z tym kluczem wychodzi ciąg jeden, dwa, siedem, zero, pięć. Właściwą odpowiedzią jest zatem A. Zadanie numer osiem. Ile trójkątów widać na tym obrazku? A. dziesięć, B. trzynaście, C. siedemnaście, D. dwanaście. Prawidłowa odpowiedź to trzynaście. Zadanie numer dziewięć. Która figura nie pasuje do pozostałych? Poprawna odpowiedź to C. Pozostałe figury mają po osiem boków, podczas gdy ta ma tylko sześć. Zadanie numer dziesięć. Gdyby ułożyć te słowa w porządku alfabetycznym, które z nich znajdzie się na trzecim miejscu? A. Trząść. B. Trzeba. C. Trzeźwy. D. Trzy.
Prawidłowa odpowiedź to C. Zadanie numer jedenaście. Sukienka i pasek kosztują razem osiemset trzydzieści złotych. Sukienka jest droższa od paska o siedemset dwadzieścia złotych. Ile kosztuje sukienka? A. siedemset siedemdziesiąt pięć, B. siedemset czterdzieści, C. trzysta sześćdziesiąt, D. siedemset piętnaście. Poprawna odpowiedź to A. Zadanie numer dwanaście. Dokończ podany ciąg liczbowy. A. dwadzieścia dwa, B. siedemnaście, C. dwadzieścia jeden, D. dziewiętnaście. Każda liczba jest sumą dwóch poprzednich liczb. osiem plus trzynaście to dwadzieścia jeden, a więc prawidłową odpowiedzią jest C. Zadanie numer trzynaście. Jakiej liczby tu brakuje? A. pięć, B. dwa, C. jeden, D. sześć. Widzisz te dwa kwadraty? Suma liczb w rogach każdego z nich wynosi siedemnaście, a zatem poprawną odpowiedzią jest B. Zadanie numer czternaście. Jak będzie wyglądać złożony sześcian? Właściwa odpowiedź to C. Zadanie numer piętnaście. Które słowo nie pasuje do pozostałych? A. Zwątpienie. B. Zauroczenie. C. Podniecenie. D. Nadzieja. Poprawna odpowiedź to zwątpienie, gdyż jest to emocja kojarzona ze smutkiem, podczas gdy reszta to emocje związane z radością. Zadanie numer szesnaście. Kasia, Asia i Natalia są siostrami. Zakładając, że wszystkie poniższe zdania są prawdziwe, która z nich jest najmłodsza? Kasia jest najstarsza. Natalia nie jest najstarsza. Asia nie jest najmłodsza. A. Asia. B. Kasia. C. Natalia. D. Asia i Natalia. Właściwa odpowiedź to Natalia. Zadanie numer siedemnaście. Oto dwa twierdzenia. Niektórzy ludzie są królami. Wszyscy królowie mają złote korony. A oto dwa wnioski. Wszyscy ludzie mają złote korony. Wszyscy królowie są ludźmi. Które z tych wniosków są prawdziwe?
A. Tylko wniosek pierwszy. B. Tylko wniosek drugi. C. Wniosek pierwszy albo wniosek drugi. D. Ani wniosek pierwszy, ani drugi. E. Zarówno wniosek pierwszy, jak i drugi. Prawidłowa odpowiedź to D. Zadanie numer osiemnaście. Podaj wynik następującego równania. A. sześć, B. dziewięć, C. osiem, D. cztery. Właściwa odpowiedź to A. Zadanie numer dziewiętnaście. Dokończ podany ciąg liczbowy. A. czterdzieści siedem, B. pięćset dziewięćdziesiąt cztery, C. trzysta siedemdziesiąt cztery, D. trzydzieści pięć. W tym ciągu zamiennie występują liczby dwu- i trzycyfrowe. Brakująca liczba musi zatem składać się z trzech cyfr, ponieważ poprzedza ją liczba dwucyfrowa. Liczby w ciągu określa się według następującej formuły. Jak widać, poszukiwana liczba to rezultat mnożenia pięćdziesięciu czterech przez jedenaście, czyli odpowiedź B. Zadanie numer dwadzieścia. Wskaż kształt pasujący do tego ciągu. Właściwa odpowiedź to B. To było ostatnie zadanie. Gratulacje! Mam nadzieję, że skrupulatnie podliczałeś sobie punkty. A oto wyniki. Jeżeli poprawnie rozwiązałeś od zera do sześciu zadań, musisz mocno popracować nad swoimi zdolnościami analitycznego i logicznego myślenia. Polecam regularne rozwiązywanie różnego rodzaju łamigłówek albo granie w szachy czy też inne strategiczne gry planszowe oraz karciane. Stanowią one świetną rozrywkę, a przy okazji wyostrzają umysł. Poznawanie nowych rzeczy, jak choćby nauka języka, na pewno pomoże Ci uzyskać następnym razem lepszy wynik. Jeżeli poprawnie rozwiązałeś od sześciu do dwunastu zadań, na pewno nie jesteś sam. Taki wynik uzyskuje większość osób, ale nie spoczywaj na laurach. Masz szerokie pole do poprawy. Jeśli chciałbyś zdobywać więcej punktów w tego rodzaju testach, mam dla Ciebie kilka propozycji. Staraj się obserwować i rozpoznawać wzorce i zależności we wszystkim dookoła. Już samo ich poszukiwanie powinno poprawić Twoją koncentrację. A skoro mowa o koncentracji, spróbuj medytować. Medytacja to doskonały sposób na obniżenie stresu, a gdy nauczysz się zachowywać spokój pod presją, znacznie łatwiej będzie Ci skupić się na konkretnym zadaniu.
Czytaj powieści i oglądaj filmy kryminalne. Jeżeli poprawnie rozwiązałeś od dwunastu do siedemnastu zadań, twoje zdolności logicznego rozumowania są imponujące. Intuicyjnie rozpoznajesz wzorce, dobrze radzisz sobie z liczbami oraz znajdujesz rozwiązania między różnymi źródłami informacji. Posiadasz ponadto ponadprzeciętne umiejętności wizualizacji. Tak trzymać! Jeżeli poprawnie rozwiązałeś od osiemnastu do dwudziestu zadań, chylę czoła. Górujesz intelektem nad większością ludzi i zasługujesz na miano geniusza.
Design kształtuje świat wokół nas. Krzesło, na którym siedzisz oglądając ten filmik, zostało dokładnie przemyślane przez projektanta. Tak samo było w przypadku stołu, na którym leży twój smartfon. Projekty potrafią zaskakiwać swoją kreatywnością. Przyjrzyjmy się bliżej niektórym z nich. Czy organizujesz swoją półkę na książki według gatunku porządku alfabetycznego, czy koloru okładek? Moim zdaniem dzięki porządkowi alfabetycznemu możemy poczuć się w domu jak w bibliotece. Zazwyczaj autorzy umieszczają swoje nazwiska tylko na grzbiecie książki, aby ułatwić użytkownikom jej zlokalizowanie, ale projektant tej książki, Raya Bradbury'ego, miał pewien sprytny pomysł. Zauważył, że nazwisko Bradbury zawiera litery imienia Ray i zaznaczył na boku książki litery R, A i Y w różnych kolorach. W ten sposób zarówno imię, jak i nazwisko autora zostały odpowiednio wyróżnione. Jak wam się podoba ten pomysł? A skoro mowa o książkach, to dzieło George'a Orwella sprzedało się w ponad czterech milionach egzemplarzy. Słynny rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty opowiada o inwigilacji i o uczuciu bycia nieustannie obserwowanym przez tak zwanego Wielkiego Brata. Wydaje mi się, że ta okładka w genialny sposób oddaje treść lektury, a dzięki średnikom odnosi się do aspektu literatury jako medium. Brawo dla tego projektanta! Na pewno kiedyś słyszałeś o historii Van Gogha i już nie trzeba jej tutaj ponownie opowiadać. Najwyraźniej ten projektant, którego prace znalazły się na wystawie o nazwie Van Gogh Immersive Experience, zainspirował się biografią artysty. Tylko spójrzcie na ten zestaw kubków. Czy podarowalibyście któryś swojemu chłopakowi lub dziewczynie? Tak, żeby jedno z was mogło być uchem, a drugie bandażem? Ja chyba podziękuję. Co kojarzy ci się z zegarami? Być może widzisz zegar z kukułką twojej babci. Nigdy nie pomyślałbym, że Bruce Lee może być dobrym pomysłem na zegar, jednak ten projektant by się ze mną nie zgodził. Według niego nogi w połączeniu z postacią Bruce'a Lee i odpowiednią gibkością mogą doskonale odmierzać czas. Nie jestem tylko pewien, czy to działa w każdej strefie czasowej.
Design może być również wykorzystywany jako narzędzie do zwiększania świadomości społecznej. Jest tak wiele przykładów świetnych kampanii marketingowych, ale powiedziałbym, że ta była wyjątkowo pomysłowa. Spójrz, zanim podam ci jakikolwiek kontekst. Domyślasz się, o co tu chodzi? Czy powtarzające się pierwsze sylaby dają ci jakieś wskazówki? To była kampania autorstwa holenderskiej fundacji w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zwracająca uwagę społeczeństwa na problem osób, które się jąkają. Całkiem fajna, prawda? W kolejce do nagrody za najlepszy billboard jest ten reklamujący adaptację Drakuli B B C. Wiesz, co mówią, wampiry nie lubią pojawiać się w świetle dziennym, więc projektanci wykorzystali naturalne światło na swoją korzyść. Gdy słońce zachodzi, a księżyc pojawia się na niebie, zauważamy tworzący się cień. I zgadliście, jest cień twarzy Drakuli. Wow! Kupowanie artykułów papierniczych sprawia, że budzi się w nas wewnętrzne dziecko. Długopisy, ołówki, gumki, po prostu je uwielbiamy. Ale co powiesz na pomysł tego projektanta, aby zamienić zwykłą gumkę do ścierania w górę Fuji? Jeśli będziesz używać tylko jej boków, w mgnieniu oka zmieni się w tę piękną górę. Wiem, że aby grać w szachy, trzeba wykazać się sprytem, ale ten designerski zestaw sprawia, że wydaje się to jeszcze trudniejsze. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku projektant Joseph Hartwig wymyślił zestaw szachowy Bauhaus. Tutaj żaden koń nie wygląda jak koń, a żadna królowa nie nosi korony. Drewniane elementy zostały zaprojektowane tak, aby pokazywać kierunki, w których mogą się poruszać podczas gry. Nie jest to jednak w stu procentach dokładne. Pionki mogą poruszać się tylko do przodu i zostały zaprojektowane jako prostokąt. Nie do końca rozumiem. Wkraczamy w erę inteligentnych przedmiotów i gadżetów. Inteligentne telewizory, inteligentne samochody i lodówki, ale po raz pierwszy widzę inteligentną wizytówkę. Jeśli jesteś prawnikiem specjalizującym się w rozwodach, ten pomysł może ci się spodobać. Zaprojektuj swoją wizytówkę w taki sposób, aby natychmiast można ją było podzielić na pół. Połowę dla jednego małżonka i połowę dla drugiego. A na obu częściach nadal będzie widniał twój numer telefonu, aby upewnić się, że jedno z nich zostanie twoim klientem. W pewnej galerii jest skate shop, który znajduje się obok miejsca ze stekami. Nie jestem pewien, kto wpadł na to rozwiązanie, ale chyba poniekąd działa. To mięsista deskorolka. Jasne, wygląda trochę dziwnie, ale brawa dla pomysłodawcy. Impresjonizm był kierunkiem w sztuce, w którym malarze używali miękkich pociągnięć pędzla. Z daleka widzimy rozmyty obraz, ale ta marka okularów wyniosła ten pomysł na inny poziom. Jeśli założysz te okulary, zobaczysz obrazy w zupełnie nowym świetle. Sprytne, co? Zostając przy sztuce, stworzenie tego plakatu prawdopodobnie zajęło projektantowi trochę czasu. Wszystko wszędzie naraz.
To jeden z tych filmów, które sprawiają, że twój mózg ciężko pracuje, aby podążać za fabułą i za bohaterami, no i tymi wszystkimi kolorami. Wydaje mi się, że projektantowi udało się przenieść na plakat esencję filmu. Jak myślisz? Nie wiem, czy jest coś bardziej nudnego niż rury i rynny spustowe. <laughs> Oczywiście pod względem estetycznym. Projekty są tu zazwyczaj proste i powtarzalne, ale w dziewiętnastym wieku architekci musieli wprost uwielbiać smoki, bo stworzyli masę budynków z rurami spustowymi takimi jak ta. Odwiedzając Francję zobaczysz wiele podobnych i muszę przyznać, że robią wrażenie. Pytanie do wszystkich fanów Harry'ego Pottera. Co sądzicie o lampce nocnej w kształcie herbu Hogwartu, do której dołączony jest pilot różdżka? Ja jestem zachwycony, zawsze chciałem mieć różdżkę. Brawa dla tego, kto wpadł na ten genialny pomysł. Uchwyt na nóż, który wygląda jak biały rekin gotowy do ataku na swoją ofiarę. Tak jest, istnieje. Całkiem sprytny koncept. Noże są idealnie ułożone, co sprawia, że razem wyglądają jak otwarta szczęka rekina. Ja jestem na tak. Jeśli już wcześniej uwielbiałeś Red Hot Chili Peppers, teraz pokochasz ich jeszcze bardziej. Być może wiesz, że ich logo to słynna czerwona gwiazda. I najwyraźniej na ich koncert w Perth w Australii bilet zawierał transport do i z miejsca koncertu. Więc projektant użył symbolu czerwonej gwiazdy jako drogi do przekazania tej konkretnej informacji. To jeden z przypadków, gdy sztuka i muzyka spotykają się z codziennym życiem i razem dają czadu. Dawno temu w odległej galaktyce... Żartuję. W naszej własnej galaktyce Volkswagen wymyślił jeden z najsłodszych samochodów wszechczasów – Volkswagena Beetle. A kto wiedział, że ta wersja wygląda dokładnie jak Darth Vader? Biedny Luke. Wszędzie musi widzieć twarz swojego ojca. Czy znasz może jakieś inne genialne projekty, których zabrakło na naszej liście?